Witam po krótkiej przerwie. Ja nazywam się Konrad Pawicki, a to jest program Zawsze po 18. Zapraszam teraz Państwa w podróż. 60 dni i 4000 kilometrów po bezdrożach Boliwii, Peru i Chile. Tak w skrócie można podsumować ostatnią wyprawę szczecińskiego globtrotera i blogera Maćka Laskowskiego. Tym razem jednak nie tylko zwiedzał, ale i pływał, jeździł ekstremalnie na rowerze oraz schodził pod ziemię. Jak mówi, Ameryka Południowa to miejsce, w którym zakochał się na dobre, dlatego odwiedził ten kontynent już po raz czwarty. Państwa i moim gościem jest Maciej Laskowski, podróżnik i bloger. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Bardzo to wszystko wygląda niesamowicie egzotycznie, ekstremalnie i tak, no powiedzmy sobie, niebezpiecznie momentami nawet. A pan mówi, że to taka normalna wycieczka?
No, człowiek kupuje bilet lotniczy, wsiada w samolot z jakimś tam lekkim plecakiem i z odrobiną sprzętu fotograficznego i po prostu jedzie gdzieś tam w miejsca, w których jeszcze nie był albo już był. No i jak już po pierwszym wyjeździe czy po drugim, to wchodzi w krew. Nie ma w tym nic specjalnie ekstremalnego. Po prostu zwykły wyjazd.
Zwykły wyjazd, ale czymś się różni jednak od takiej turystyki, powiedzmy sobie, zorganizowanej, gdzie się jedzie z biurem podróży, ląduje się w Egipcie, w zamkniętej enklawie hotelowej, a potem się leży pod palmami, prawda?
No, ciężko mi powiedzieć, czym się różni, bo nigdy nie byłem w Egipcie i z turystyki zorganizowanej raczej rzadko korzystam. Chociaż zdarza mi się, no bo w wielu miejscach, które odwiedzam, ciężko jest w pewne miejsca jakieś odległe dotrzeć inaczej niż korzystając powiedzmy z oferty lokalnych agencji, ale jednak zdecydowanie więcej swobody daje no, po prostu organizacja wszystkiego samemu.
Jak to się robi?
Szukamy biletu lotniczego. W tym pomagają różne strony internetowe.
Drogie są?
No mogą być bardzo tanie. Ostatnio była oferta na bilety do Peru za 650 zł w dwie strony.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Jest taki portal, pewnie kryptoreklamy nie możemy tutaj uprawiać, natomiast jest portal, na którym można znaleźć oferty tanich biletów.
Ale jest.
To nie zawsze będzie nam pasować, nie zawsze możemy...
Ale to rzeczywiście jest 600 zł, czy plus jeszcze opłaty lotniskowe i tak dalej?
Tak, to jest 600 zł.
Takie...
Nie, to jest 600 zł ze wszystkim, ale na przykład mamy tylko 10 dni na miejscu i musimy po drodze gdzieś spać, powiedzmy 12 godzin na jakimś lotnisku. Więc jeżeli kogoś to nie odstrasza, to może korzystać z tego typu ofert. No mój bilet był dużo droższy. Mój bilet kosztował ponad 3000 zł. No ale to było związane też z tym, że ja jechałem na 2 miesiące i wracałem z innego portu lotniczego niż ten, do którego leciałem.
Czy trzeba wydać dużo pieniędzy podczas takiej podróży, żeby się utrzymać na miejscu?
No to znowu zależy od tego, jaki standard nas zadowoli. Są ludzie, którzy podróżują prawie za darmo, korzystając z serwisów typu Couchsurfing czy Hospitality Club, które pozwalają nam mieszkać u ludzi lokalnych.
Pan tego próbował?
Ja tego nie próbowałem, dlatego że no ja uważam, że jeżeli kogoś odwiedzamy, no to nieładnie jest korzystać z jego gościny w taki sposób, okej, wpadam na jedną noc czy na dwie, dziękuję za gościnę i jadę dalej w swoją drogę. Ja po prostu lubię mieć swobodę, w związku z tym no, korzystam raczej z normalnych hoteli, ale to też nie są jakieś specjalnie drogie hotele. Natomiast jeśli kogoś odstraszają niskie standardy albo hotele, które nie mają gwiazdek w nazwie, no to wtedy wyda dość dużo. Z tych krajów, które odwiedziłem teraz, Boliwia jest zdecydowanie najtańsza i tam przyzwoity hotel można znaleźć za $10 za noc. W Peru jest troszeczkę drożej, powiedzmy $20. No Chile to jest poziom, europejski poziom cen, a na koniec była Wyspa Wielkanocna, gdzie wszystko jest powiedzmy 3 razy droższe niż u nas.
No bo Wyspa Wielkanocna to jest taka wyspa dla turystów, prawda?
No nie zupełnie, to jest wyspa, która po prostu jest odległa. Ona leży na środku Pacyfiku i właściwie jest w połowie drogi między Ameryką Południową a Nową Zelandią, więc wszystko, co tam kupimy, począwszy od benzyny, przez butelkę Coca-Coli i do butelki rumu, to wszystko musi zostać tam przywiezione samolotem albo statkiem. No i to zdecydowanie podnosi koszty, podnosi ceny, bo lokalsi płacą tyle samo, co turyści.
Wracamy do Ameryki Południowej, bo to jest chyba pana wielka miłość rzeczywiście. Czwarty raz już pan był na tym kontynencie.
No tak, chociaż na innych kontynentach byłem podobną ilość razy, więc to nie jest tak, że...
W sumie to proszę mi powiedzieć, ile krajów pan odwiedził tak w ogóle?
No szczerze mówiąc nie liczę dokładnie, ale gdzieś jestem pomiędzy 60 a 70 krajów, bliżej 70 już chyba.
Rozumiem.
No ale w pewnym momencie człowiek zaczyna bardziej myśleć o tych krajach, których jeszcze nie widział, niż o tych, które już widział.
Szacunek.
Zresztą no, w Europie mamy ponad 40 krajów i ja sporo z nich widziałem, więc...
A jakich pan jeszcze nie widział na przykład? A gdzie by pan chciał pojechać?
No na przykład w Europie nie byłem nigdy w Grecji, ani w Norwegii, ani w Irlandii, ale już za chwilę ta lista się skończy.
Niemożliwe. Dobrze. Wracamy do Ameryki Południowej.
Właśnie, skąd ta miłość do tego właśnie kontynentu? Nie wiem, ludzie, klimat, czy co jeszcze?
Nie wiem, to jest chyba tak, że moje zainteresowanie się pojawiło gdzieś w dzieciństwie. Czytałem różne książki o Inkach i to było wszystko takie fascynujące, te kultury przedkolumbijskie. Ale tak się złożyło, że pierwsze moje wyjazdy były w zupełnie inne strony świata, bardziej Afryka i Azja. No ale kiedy już pojechałem do tej Ameryki Południowej po raz pierwszy, no to wiedziałem, że to jest miejsce, w którym się dobrze czuję. Nie wiem, może trochę z powodu wyglądu jakoś tam się wtapiam w tłum i nie rzucam się specjalnie w oczy. Trochę się porozumiewam po hiszpańsku, więc to zdecydowanie ułatwia sprawę, bo trzeba to powiedzieć no wprost, bez znajomości przynajmniej podstawowej hiszpańskiego właściwie będzie ciężko podróżować po Ameryce Południowej.
Z angielskim trudno.
Znaczy na pewno angielski nam trochę pomoże, ale po prostu mało kto tam mówi po angielsku, więc dobrze się nauczyć przynajmniej podstawowych zwrotów i przynajmniej jakichś liczebników, żebyśmy mogli się trochę potargować i ustalać ceny. Bez znajomości hiszpańskiego jakiejkolwiek myślę, że będzie ciężko. No, po prostu spotka nas mnóstwo nieporozumień, pewnie gdzieś tam zapłacimy za dużo. Nie zginiemy, ale no, hiszpański nam zdecydowanie ułatwi sprawę.
Mówił pan o tej kulturze Indian, Inków na przykład. Odwiedzał pan takie miejsca?
Tak, oczywiście. Z tym, że no, te najbardziej znane miejsca związane z kulturą Inków typu Machu Picchu no w tej chwili są kolosalnymi atrakcjami turystycznymi.
I tam są wycieczki po prostu.
Tam są normalne wycieczki, tam jest limitowana ilość wchodzących, ilość odwiedzających dziennie. Ja na szczęście byłem w takiej porze, kiedy jest niski sezon, więc nie było problemu, nie było jakichś kolejek. I muszę powiedzieć, że to Machu Picchu, którego przy okazji poprzedniej podróży nie udało mi się odwiedzić, bo wtedy była pora deszczowa, tam wszystko było zalane, drogi pourywane, zmyte linie kolejowe, nie dało się po prostu dotrzeć. No, tym razem mi się udało i jakoś tak się to wszystko zrównoważyło, pogoda była świetna, słoneczna, mało ludzi, teren jest na tyle duży, że ci wszyscy turyści się troszeczkę gdzieś tam rozpraszają, ich nie widać. To nie jest tak, że stoimy w jakiejś kolejce. No i miejsce jest absolutnie fascynujące, bo to jest wysoko w górach, nie jakichś takich bardzo wysokich, ale to jest 2,5 tysiąca metrów. Wśród takich meandrujących rzek, ruiny ukryte są tak ukryte w górach, że Hiszpanie, którzy podbili Amerykę Południową, ich po prostu nie znaleźli. One zostały znalezione dopiero w 1911 roku. Więc to może świadczyć o tym, jak no niesamowicie są położone, że nikt do nich wcześniej nie trafił.
Czy podróż autobusem w górach na przykład? Pewnie pan jechał.
No, oczywiście wiele razy.
Wygląda tak jak w filmie Miłość, Szmaragd i Krokodyl?
To znaczy, no, jest mnóstwo takich jakichś stereotypów, które mamy na temat krajów, powiedzmy, które my uważamy za biedne. I one w wielu przypadkach są słuszne, ale tylko w jakiejś tam wycinkowej części. W Peru na przykład autobusy takie długodystansowe są na poziomie, powiedzmy, lepszym od europejskich linii lotniczych. Mamy ekrany, na których możemy oglądać film, mamy internet bezprzewodowy na pokładzie, mamy stewardesę, która podaje jedzenie.
Czyli nie ma prosiaka i kury w klatce.
Nie, znaczy jeśli pojedziemy jakimś tam lokalnym busem, no to pewnie coś takiego znajdziemy, ale no, świat się zmienia, świat się rozwija, są asfaltowe drogi, są doskonałe, naprawdę ten transport publiczny w Peru zwłaszcza, ale w Chile też, transport autobusowy jest no, świetnie rozwinięty.
Trochę bardziej takich swojskich klimatów trzecioświatowych, bym powiedział, jest w Boliwii, bo to jest najbiedniejszy kraj Ameryki Południowej. Ale tam też no, takie rzeczy, które gdzieś tam funkcjonują w powszechnej świadomości, na przykład droga śmierci, która jest w Boliwii, na której ginęło kiedyś kilkaset osób rocznie. To jest taka wąska droga w górach, gdzie po prostu autobusy i ciężarówki nie mogły się minąć. Ona w tej chwili jest zamknięta dla normalnego ruchu. Jest zbudowany objazd, który jest normalnie asfaltowy i ruch się tam odbywa normalnie, bez większych zagrożeń. Natomiast ta droga śmierci jest wykorzystywana znowu jako atrakcja turystyczna dla zjazdów rowerowych. Ale z kolei dla tych ludzi, którzy jeżdżą trochę na rowerze jakoś bardziej, no nie lubię tego słowa ekstremalnie, ale którzy jeżdżą troszeczkę bardziej dynamicznie, to ta droga śmierci będzie taką rozrywką, trochę bym powiedział, no emerycką, bo tam wielkich niebezpieczeństw nie ma, poza tym, że jest jedno miejsce, gdzie można spaść.
Sam się pan przekonał pewnie. Tak?
Tak, oczywiście, tak.
Dziękuję bardzo panu Maciejowi za wizytę w studio i opowieści o egzotycznych podróżach, a za chwilę w naszym programie o szparagach.